Taki patyk, proszę Państwa. Ile czasu by Wam zajęło znalezienie takiego patola w Waszym mieście? Ja tutaj straciłem prawie czterdzieści minut. Naprawdę. Po prostu nie do wiary. Betonoza na maksa. Ha, jaka jest historia patyka? Taka, że przykleiłem puchę, której nie mogę sięgnąć. Ha, jakoś ją tam paluszkami podepchałem. No i teraz już nie mogę jej odepchać. Tak więc super patyk z rozdwojoną końcówką mi w tym pomoże. Mam nadzieję w sumie. Zaraz się okaże wszystko. Plan jest taki, podchodzę, spycham puchę, pucha spada. Nikt nie widzi dziwnego zioma z patykiem, który spycha coś i wszystko się kończy dobrze. O, jest tutaj. Bam. Ok. Patyka biorę na pamiątkę. Idę. Tak więc przy okazji mówię wam adios. Bach.